Jak zostać deweloperem? Potrzebujemy gruntu, potrzebujemy kapitału i potrzebujemy doświadczenia, które można pozyskać na rynku. Jesteśmy w Żukowie, w powiecie grodziskim, gdzie na powierzchni około 2 hektarów możemy wybudować kilkanaście domów. To jest ziemia, która jest wyposażona w to, czego szukają klienci. Bardzo dobry dojazd, droga asfaltowa, wszystkie media potrzebne, energia elektryczna, wodociąg, dobry dostęp do arterii komunikacyjnych, blisko zjazd z autostrady, szybki dojazd do Warszawy. I to jest właśnie to, czego będą szukali klienci, na co będą zwracali uwagę klienci, którzy będą kupowali domy, które tutaj staną. Czego potrzebujemy? No oczywiście potrzebujemy kapitału, natomiast kupioną ziemię potem możemy podzielić i wybudować na niej domy. Średnia rentowność firm deweloperskich wynosi 25-35% w skali roku. Inwestując 1 milion złotych w grunt i dodatkowo 4 miliony złotych w wybudowanie osiedla, jesteśmy w stanie wyciągnąć 1,5-2 miliony złotych czystego zysku. Jeżeli dysponujemy większą kwotą kapitału, możemy znaleźć większą działkę i wtedy wykorzystamy ekonomię skali.